Jesteśmy w Hiszpanii. Odwiedzamy tutaj tartak naszego hiszpańskiego partnera, firmy, która się nazywa iPaulownia, w miejscowości Sueca. I mamy tutaj taki wielki okaz. Właśnie może się dowiemy czegoś, co to jest za wielkie, wielki kawał drzewa.
Tak, to jest naprawdę duży kawał drzewa. To jest y, y, paulownia Cotevisa, która była zasadzona właśnie tutaj w okolicy przez y, właściciela tego tartaku. Y, I y, zaraz policzymy po słojach, y, ile ono ma lat, chociaż wiemy, że ma jedenaście, ale zmierzymy sobie tą sztukę i zobaczymy ją od, od, od ziomka. Ona ma ten, ten, tutaj ten dwa sześćdziesiąt długości i ma ten klocek i z drugiej strony zaczniemy od cieńszego końca. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale tu jest mniej więcej pięćdziesiąt chyba dziewięć, czy tam siedem. Tak, jak dobrze tam chwyciłem. Dobra, i teraz zobaczmy sobie, potem policzymy, ile to ma <clears throat> masy. Zmierzmy na takim nawet cieńszym końcu, ile by się nam tu udało jakoś uśrednić, no to powiedzmy, że tutaj, tutaj jak, jak widać jest osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt sześć, tak patrząc. I teraz policzmy słoje, czyli e, widać te słoje? To jest mniej więcej raz, dwa, trzy. Muszę chyba okulary założyć. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tu prawdopodobnie jest jeden w środku, czyli jedenaście. Czyli mamy jedenastoletni pień o takich parametrach. I to jest największy okaz, jaki ja w ogóle widziałem, jeżeli chodzi o paulownię. I to do tego w rejonie koło Walencji, tak jak Ola mówiła, od, jesteśmy w Sueca, czyli tutaj wyrosło takie wielkie drzewo
Mhm.
i piękny okaz, tak, jedenaście lat.
No niesamowite. Ile czasu to rosło, takie drzewo?
I będzie przecierane na, na belki, nie będzie cięte od razu na deski, tylko będzie z tego wycięta belka. Chociaż nie jestem pewien, bo może pójdą z tego ładne dechy.